Dobra, ludzie, już jesteśmy w drugim odcinku specjale. Jest ze mną Kordian
Kordian 3000.
Kordian 3333 3000. Znalazłem fajną tarczę. No i będziemy sobie troszkę grać.
Zaraz pokażemy, jak działa.
Tak, jak nam się uda.
Chyba. <laughs> Chyba.
Jak nie zginiemy. Dobra.
Zrób szarżę na swoim.
Gin, człowieku.
Jezu.
Szarża! Oj, nie udało się. Udało się, ale nie tak jak powinno. O, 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 myszka mi się zacięła.
Przez połowę korytarza i nie trafiliśmy nikogo.
O, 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 o. O, o, myszka mi nie działa. Właśnie mi się myszka... Ja nie mogę.
Pyro tu wszedł, dobre.
No trudno.
No nie, nasza tarcza.
Ale chyba ją jeszcze będziemy mieć. Trudniejszy... Sorry. Chwilę, chwilę. Myszka się zepsuła.
Zostaw to. Popsułeś.
Dobra ludzie, sorry, chwila przerwy, muszę wymienić myszkę. Dobra ludzie, okazało się, że jeżeli rzuci się zepsutą myszką o podłogę dwa razy, szukając kolejnej, to ona zacznie działać.
Sam.
To taka rada na przyszłość dla ludzi...
Dla ludzi myszki.
<laughs> Dla ludzi tak myślących jak ja. Oj, soczek.
Przy okazji myszkę tak trochę trudniej rozbić niż myślałem. <laughs>
<laughs> Tak, to już też przy okazji. Myślałem, że po prostu... O, myślałem, że on tam siedzi.
Ja też myślałem, że jak wyjdę, to mnie nie zabiją.
<laughs> Dobra, daj teraz ja.
Żołnierz z bazuki. Chyba.
O, a propos żołnierza, ja mam fajny kapelutek żołnierza. Czekaj, zaraz ci pokażę.
A ten ma taką dziwną fryzurę. To jest glon.
To nie jest fryzura, to jest kosmita!
Glona ma na twarzy.
Czekaj. Patrz. Bajerancki kapelutek, nie?
Wow. Spiralna salada.
Grało
Sałata.
się w Spiral Knighta. No, no, dajcie kolejną rundę.
Zdobywamy teren.
No właśnie, przydałoby się zdobyć jakiś ten achievement. Na przykład...
Achievement get.
<laughs> Na przykład, zaraz, nie, to było, jak to się nazywał ten achievement fajny?
Przeżyłem.
A, jakiś mistrz klas czy coś takiego.
O, tu masz tu skauta biegnie.
O, a, ktoś mnie zabił. Prawie. Dobra, przeżyję. Aha.
Ej, o co tu chodziło?
<laughs> To było miłe.
Dobra, teraz ja.
Goga, zapamiętam cię.
Wchodzę za... Już. <laughs>
<laughs>
Exit.
Czemu ty tak lubisz pyro?
Pyro się fajnie fajczy.
No, po prostu jedziesz i nawalasz z auto do wszystkiego, co się rusza i to się pali, no.
No, jest git.
Co w tym fajnego? Zero umiejętności strzeleckich. Nawet nie umiesz ich podpalić.
Mówię, jak koleś mi, kurczę, z jakiegoś bajora wychodzi.
No trudno...
Twoja ręka, twoja głowa, mi się wyświetlają napisy.
<laughs> Trudno, żeby patrzył na to, no. Dobra, grubym sobie pogram.
Nie ma tu gdzie pokampić. Nie znam tych mapek.
Ta mapa jest kiepska akurat. Ja lubię taką inną, czekaj, z czymś...
Wziąłeś w głosowaniu, na którą głosowałeś?
<laughs> Ten od razu jak się zaczął cofać. W las, zobaczył kto jest, nie, i uciekł. Gincie. O, ty też zgin, chodź, chodź, gin tu. O, zginął. Miło.
Na dole masz tu skauta, no jak cię napierdziela, no.
No zostaw tego biednego skauta, no a może chciałem, żeby... O, ty, ja, działko.
Ale ma fajne działo, ty.
No właśnie ma fajne działo.
Ale fajne.
Fajne, fajne.
To jest scout.
O, można pływać, yeah!
To scout.
To nie był scout.
No to jest żołnierz. A tamten to był...
Tamten to też był żołnierz.
Też był żołnierz.
Dobra.
Ja tego nie lubię.
Ja go bardzo lubię.
Słabiak.
I to mówi Kordian3000. <laughs>
Zobaczymy Diablo. <laughs>
A jestem ciekaw, jak to będzie. Jestem ciekaw. Nie powiem, nie powiem.
Będziemy razem zabijać stworki i to będzie super. Wiesz, jak się tam fajnie gra? Widziałeś Roka i Rojo?
<laughs> Rojo.
Rojo.
Dobra, pomijając, że robisz teraz reklamę ludziom. To tak, widziałem. <laughs>
No. Było super.
Znaczy widziałem część, nie obrażając ich.
Wszyscy byli happy.
Dobra, masz. <laughs> Nie dadzą nawet działka postawić. A na tamtej mapce, co właśnie mi się podobała, ona była chyba z bazami. Nie, czy punktami. I właśnie tam było fajnie, bo sobie stawiałem wieżyczkę, na maksa ją ulepszyłem.
Master O.
I jak już ją ulepszyłem, to wtedy, wiesz, po prostu ktokolwiek podchodził, ona mi nabijała punkty. Jeszcze sobie ten zasobnik z życiem walnąłem i było happy.
No, jest git, zabiłem trzech.
Gdzie są chipsy? Na razie. Ja, siostra wychodzi.
Nie.
<laughs> Nie ma podjadania.
Nie wiem, ile to już się nagrywa. Załóżmy, że 5 minut. <laughs> Wszystko, co się nagrywa, nagrywa się 5 minut.
Ty, o co tu chodzi, ty? Aha.
Nie no, załóżmy, że tak 7. Plus minus. Może się nawet mylę. To nic dziwnego. Dobra, wracając do klasy Scout. Zaczynając temat. Ale ten gość wymiata. Scout. Co myślisz o Scoucie? On jest bardzo szybki.
Szybki, jak się umie grać, ma niezawieszający się komputer, to Scout jest jednym z najlepszych.
Tak. Nie no, ale...
Oczywiście szpieg też, jeśli się nauczysz nim grać.
No, też nie do końca, bo jak ludzie skumają, że twoi cię nie nawalają, to od razu widać, że ty wiesz, że ty to ten dupek, nie?
Mam
I wchodzą, rozpierducha po całości i wychodzą, no.
jeden życia i mam jeden nabój.
I jeden punkt!
<laughs> Jeden punkt!
A, zepsułeś.
Ojej. Przeżyłem!
No, ale zepsułeś. Nie, ta gra jest bardzo fajna. Najpierw...
Wyrównałem rekord jakiś coś.
No grubym. No stary, jak ja grałem w to od wczoraj, no.
Mnóstwo czasu.
<laughs> Ale ja nie siedzę jak ty, no, nie no life'ie. No może czasem.
<laughs> To jasne.
<laughs> Może częściej, no.
A co tu chodzi?
No zamknięte, masz 33 sekundy.
A no tak, no to... Happy, happy, ojej. Happy, happy.
Kurczę, czekam na ten nowy komputer, bo będzie Brink, będzie Portal... Nie, Portal 2 nie, nie będzie.
Skampię się tutaj.
<laughs> Skampię się. Mhm. Nie będzie Portala dwójki, to jest pewne. Zaraz.
Portal 2 jest niezwykle nudną grą. <laughs>
Mówi to człowiek, który wydał na niego ile ty żeś za niego dał?
Ja ściągnąłem.
Boże, cheater. <laughs>
<laughs>
Ten, co ma wszystkie mody do Minecrafta. Borderlands 2 będzie.
No wielkie. Jezu.
Będzie dużo, dużo świetnych gier. Jeżeli tylko kupię sobie komputer, a kupię. Kupię, kupię. Będzie komputer, nie bójcie się. Patrzmy, patrzmy jak Kordian3000 lami.
Oh yeah. Tak, to jest to.
Oni go leczą. To powodzenia. O, udało ci się.
<laughs> Fuj.
Nie oplułem cię chipsami, spadaj.
<laughs> Upadł na mnie żołnierz. Zabił mnie.
Pedobear. Pedobear często nas zabija. Nie wiem, nie lubi nas?
W końcu to pedobear.
Nie jesteśmy aż tak bardzo małymi dziećmi, no.
Jeśli kupisz maszynę do waty <laughs> cukrowej, od razu dzieci rzucą się na ciebie.
Ej, co to? Ej, what the fuck? Co to jest?
W tym momencie PDBR kupił sobie
Co to jest? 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 Co to jest?
elektrosaper. A to chyba niszczy wieżyczki.
Ciekawe, ciekawe. Dobra.
Ten nożyk jest fajny.
Jedziemy! Jak tam z energią? Chcę zajść kogoś od pleców, znaczy od jego pleców. Dobra, dobra. O fuck. Kończy nam się energia, ten biegnie dalej. Gin! Zginął.
Aha.
Dobra, niech nam się tu naładuje energia. Tak, będziemy kamperem. O.
Przebierz się.
Też miło.
Nie.
Psujecie ludziom zabawę. Już. Dupa nie gra z wami, no ludzie. Jeszcze nie jesteśmy tacy
Mamy 2 punkty.
<laughs> Nie no. <laughs> Aha. Dobra, mamy dwa punkty.
Mówiłem, że? Mówiłem.
Póki ich tu nie ma, jest dobrze. McFlurry is VIP. Nie, czy on ma tak... What the fuck.
Naszych jest więcej.
O jednego, o nas. Dobra, no to może poszukamy innego serwera. Ale...
Zbędny zawodnik.
Diablo 2 już się pobrała w połowie, jest już.
Już ponad.
Ponad, tak, bo połowa była, jak żeśmy zrobili przerwę. Jeszcze tutaj ja dogram jedną misję, Kordian dogra jedną misję.
O co tu chodzi?
No bo zauważył mnie ham.
Ostateczna nagroda.
O, dostałem ten osiągnięcie. <laughs> Achievementa za to, że wlazłem i mnie zabili. Yeah! Zobaczmy.
Aha. <laughs> Super.
Co? O co?
Będąc niewidzialnym, mam wpaść na niewidzialnego wroga.
Aha.
Ale bosko! Ale się gościu wygrał.
Niezła zabawa była. <laughs> Niezła impreza.
O! Jak mi się ładuje ta energia? Nie wiem, ale to jest boskie.
No i koniec boskości.
Dobra.
Jak jesteś niewidzialny, to chyba nie możesz atakować.
Dobra. Mój fail. <laughs> Dobra, jeszcze teraz jedź i kończymy specjal numer 2.
Teraz ja.
Mówiłem, że przy takich grach jest się z czego pośmiać. <laughs> Szczególnie jak ja gram.
To w ogóle tu? Nie.
Odwrotnie.
<laughs> Fail.
<laughs> A...
Dobra, weź ich.
Wyleź i podpal wszystko.
O. Aha, <laughs> połowa życia.
Czekaj. Medyk, chodź tu. No nawalaj, nawalaj tam. Nawalaj, ugi bugi. <laughs>
No i to się nazywa niezłe jaranko.
Poczekaj, poczekaj, aż przyjadą.
Tak wiem.
Chociaż mógłbyś zmienić broń. Na lepszą. Ale żeś skopał, stary. Zmień broń, zmień broń.
Ja.
Żeś skopał. Dobra, no to co?
Jeszcze raz, jeszcze raz.
No dobra, już.
Jeszcze jedna śmierć.
Tylko szybko, bo już nam się czas naprawdę skończył.
Dobra.
Chyba będzie trzeba obciąć ten materiał, te twoje faile i moje faile.
Nie zostanie. Podłożymy sam dźwięk.
<laughs> Tak, zostanie, witajcie i poczekajcie, czas na przerwę.
<laughs>
Już, gin szybko, bo naprawdę chyba 15 minut przekroczone.
O.
<laughs> Odkrył drugą broń.
Jakie tu są... Wow, złe rzeczy, ty. <laughs> Jak tu krew leci.
No to na tym skończymy. Dobra, trzymajcie się, na razie.
Twoim zabójcą jest szalony. Mów.
<laughs> Jeszcze będzie może trzeci.